Dzień dobry moi drodzy, tu Nadia i witam was już w kolejnym odcinku na moim kanale i w tym filmie zrobimy sobie książkowe to czy to, czyli taka słynna gra w sumie, gdzie mam wybrać na przykład, czy wolę książki z twardą, czy z miękką oprawą, czy wolę książki grubsze, czy chudsze, romanse, czy horrory. No taka bardzo fajna i bardzo przyjemna gierka. Ja niestety nie mam aż tak rozbudowanego Instagrama, ponieważ jeszcze tam nie wbiliście, także gorąco was zachęcam, bo kolejny film z tego fajnie byłoby zrobić z waszym udziałem. Także te pytania są wzięte oczywiście z internetu, ze strony w sumie same quizy i tam macie oczywiście wszystkie takie pytanka, z których ja korzystałam. Także moi kochani, życzę wam miłego oglądania. Zacznijmy sobie od pierwszego pytania, czy też czegokolwiek, jak to nazwać. Nowości czy klasyki? To jest bardzo ciężkie, ponieważ ja uważam przez to, że bardzo niedawno zaczęłam swoją przygodę czytelniczą, to do mnie przemawiają po prostu nowości, a nie klasyki. Z klasykami mam tak, że jeszcze nie do końca ten język mi pasuje, jeszcze nie mogę się w niego wczuć, bo jest dla mnie taki dość trudny. Jedyne klasyki, jakie czytałam, to lektury szkolne, a raczej przejrzałam parę stron i parę cytatów i mówiąc szczerze, nie czuję tego vibe'u książek klasycznych. Może jeżeli kiedyś pojawi się fajna jakaś klasyczna książka, bo mam takich parę na liście oczywiście, i ona jakby otworzy moją głowę na to, żeby czytać więcej takich klasyków, to na pewno zacznę czytać klasyki, ale na ten moment są to nowości definitywnie. Polski czy zagraniczny autor? Na moich półkach jest 10 razy więcej zagranicznych autorów, więc wybieram zagranicznych autorów. Ja nie mam nic do polskich autorów, ale tak generalnie no to rzadko spotykam się z dobrymi polskimi książkami, ale to też może dlatego, że nie są one aż tak polecane jak te od zagranicznych autorów, bo wiadomo, zagraniczne no macie też w bookmediach właśnie zagranicznych i powiedzmy, że po prostu na zagranicznych mediach siedzę trochę więcej niż na polskich, więc generalnie zagraniczni autorzy. Napiszcie koniecznie, jakich wy lubicie autorów, a jeżeli lubicie jakichś polskich, to napiszcie, jaki jest wasz ulubiony polski autor. Może mnie zachęcicie, żebym przeczytała jakąś jego książkę, byłoby naprawdę fajnie, żeby poznać też troszeczkę więcej tej polskiej literatury jednak. Czytanie jednej czy kilku książek naraz? Ja jestem zwolennikiem czytania jednej książki naraz, nie potrafię czytać wielu książek naraz. Podziwiam ludzi, którzy to potrafią. Jesteście dla mnie naprawdę niesamowici, bo ja po prostu tego nie potrafię. Jak ja widzę, że ktoś czyta 10 książek, to ja robię wielkie oczy i myślę sobie, Boże, człowieku, ty jesteś normalnie jakiś, no, z kosmosu czy coś, bo ja tak nie potrafię. Ja po prostu od razu się wybijam z rytmu poprzedniej historii i dla mnie to jest coś nie do przeskoczenia na ten moment. Czytanie w domu czy na zewnątrz? Definitywnie w domu, gdzieś tam w swoim łóżeczku, czy też na fotelu w salonie. Ja wolę takie domowe klimaty. Czuję się zawsze jakoś tak lepiej w tym domu i po prostu jest mi łatwiej, fajniej i przyjemniej, jak jestem sobie w domku i jestem pod swoją kołderką albo pod kocykiem, mam swoją herbatkę, nikt się na mnie nie gapi dziwnie i jakby jest tak fajnie w sumie. Kupowanie książek czy wypożyczanie? No mam kartę w bibliotece, a wykorzystam ją może ze 2 czy 3 razy.
Problem z bibliotekami jest taki, że tam nie możecie sobie zaznaczać w tych książkach tego, co byście jakby chcieli zaznaczać, tak? I dla mnie jest to po prostu bardzo gdzieś tam problematyczne, bo ja lubię jednak sobie zaznaczać, mieć te swoje znaczniki i potem nawet jak coś recenzuję czy coś, to jest mi po prostu łatwiej odnaleźć dane fragmenty, do których chcę się odwołać, czy cokolwiek. I niby wiem, można sobie zapisywać gdzieś te cytaty czy coś, ale jakoś tak to nie jest ta sama magia. Tym bardziej, że niektóre książki, jak nie mam ochoty, no to czytam je ponad miesiąc, a w bibliotece chyba są tylko 2 tygodnie na zwrot i, znaczy na przeczytanie i zwrot książki, także dla mnie też trochę za mało czasu na to wszystko. Narracja pierwszoosobowa czy trzecioosobowa? Ojejku, to też zależy bardzo od książki, bo zależy, o czym jest ta książka, ale ja się chyba przyzwyczaiłam do tych pisanych w pierwszej osobie i mi się jakoś tak fajniej to czyta, tak czuję, jakbym ja była tym bohaterem po prostu i to jest jakoś tak inaczej jak dla mnie. Zakładka czy zginanie rogów? Definitywnie jest to zakładka. Ja mam jakiś ból tyłka o to, jeżeli ktoś niszczy książki. Ja wiem, że to są wasze książki, ale ojejku, jakoś mnie to tak wewnętrznie boli. Taki po prostu ból w serduchu czuję, a jeżeli ktoś jeszcze łamie brzegi. Czy słyszeliście ten dźwięk pękającego serca, tak? To właśnie tu coś pękło. Czytanie czy słuchanie audiobooków? Milion razy powtarzałam, że ja jestem zwolennikiem czytania, nie słuchania audiobooków, nie potrafię się skupić, ja mam jakiś ADHD, więc po prostu mam milion myśli na minutę i nawet jak oglądam jakiś serial, to często muszę cofać czy coś, bo po prostu nie załapałam, o co w tym chodzi, bo myślami byłam zupełnie gdzie indziej. I tak samo mam z książkami. Jak gdzieś idę, wolę słuchać muzyki, a nie słuchać książki, bo po prostu się na tym nie skupiam i nie mam pojęcia, o czym jest. Znowu niedługo rusza akcja czytaj.pl i spróbuję jeszcze raz jakby normalnie sobie słuchać i zobaczymy, jak wyjdzie mi w tym roku. Mam nadzieję, że w tym roku się uda, bo jakby od tego zależy, czy sobie kupię coś do słuchania, czy raczej nie. Ciekawy opis, czy ładna okładka. Ja kiedyś w ogóle mówiłam o tym w jakimś filmie, ale nie pamiętam jakim, że zarówno okładka ma bardzo duży wpływ na to, czy kupujemy daną książkę, czy nie, jak i opis. No bo teraz wyobraźcie sobie, jeżeli okładka nie zachęci was w jakiś sposób, to nie weźmiecie tej książki, bo pomyślcie sobie, no nie. Na przykład ja mam jedną taką książkę, która leży tutaj i mnie nie zachęca. Jest to duża dziewczynka czy dziewczyna? Dziewczynka. Nie zachęca mnie ta okładka w ogóle, a dostałam tę książkę. I powiem wam szczerze, że patrzę na nią, ona sobie tu jest i mam takie Za to opis jest taki, że w sumie mogłabym przeczytać tę książkę, bo nie jest niczym złym. Myślę, że tak na pierwszy rzut oka jest to ładna okładka. Jak widzimy ładną okładkę, to chętniej chcemy sięgnąć po daną książkę. No, opis też jest bardzo ważny, więc jak na przykład nie widzimy okładki, czy książka jest na przykład tyłem do nas, czy coś, to wtedy zwracamy na opis uwagę, czy coś w tym stylu. Ewentualnie możemy dać szansę brzydkiej okładce i może się okazać, że jest to coś niesamowitego. Ale ja jestem wzrokowcem, także dla mnie ładna okładka, tak na pierwszy rzut oka jest mega, mega ważna. Zapach czy szelest kartek? Definitywnie zapach. O, jak ja kocham zapach książek, takich nowych książek, a zwłaszcza jak je kupuję w mojej ulubionej księgarni. Tam te książki mają ten zapach tej księgarni.
Kupowanie nowych czy używanych książek? Powiem szczerze, kupowanie nowych książek, używane bardzo rzadko kupuję, ewentualnie outlet, jak już. Outlet to są takie raczej zepsute niż używane, więc no niestety albo stety kupowanie definitywnie nowych książek. Jakoś tak nie ufam kupowaniu na Vinted, chyba że od jakichś influencerów, bo oni jakby no nie mogą oszukać przez to, że są influencerami, nie? A przynajmniej taką mam nadzieję. Czytanie ulubionych książek wielokrotnie czy tylko jeden raz? Czytanie ulubionych książek wielokrotnie. Harry Potter, proszę Was, praktycznie co roku czytam. Znaczy, no dobra, przesadziłam, ale <laughs> chciałabym czytać co roku. Baśniobór to samo, chcę przeczytać jeszcze raz. Do gwiazd to samo. Ja cię kręcę, dużo jest takich książek, które mogłam czytać 1000 razy. I jasne, kocham poznawać nowe historie, ale kocham też wracać do tych starych. Także czytanie definitywnie tych samych ulubionych książek wielokrotnie. Jakby nie ma w tym nic złego, pamiętajcie o tym, nie ma w tym nic złego. Trzymanie się TBR-u czy spontaniczny wybór następnych książek do czytania. Znajdziecie dużo filmów u mnie na kanale, gdzie wybieram sobie TBR. I nie ma w tym nic złego, że wybieram sobie ten TBR, gdybym ja się go jeszcze trzymała chociaż w połowie. <laughs> Naprawdę, to by było takie cudowne i tak fajne, gdybym trzymała się go chociaż w 1/3. Ale nie, nie, ja zawsze muszę iść pod prąd i zawsze muszę odwalić coś, żeby nie przeczytać tej książki, którą powiedziałam, że będę czytać. Takie typowo moje, naprawdę, typowo po mojemu. I powiem wam szczerze, że po prostu TBR-y nie są dla mnie, bo czasami dostaję nową książkę i mam na nią ochotę. Albo patrzę na swój TBR i mówię, nie, nie mam totalnie ochoty na żadną z tych książek. I wiecie, to jest jakby okej, nie ma w tym nic złego, nie bójmy się zmieniać swoich TBR-ów, nie bójmy się nie trzymać swoich TBR-ów. Jakby totalny luzik, kochani. Dlatego dla mnie po prostu spontaniczny wybór książek jest lepszy i przestałam nagrywać TBR-y, bo kiedyś ktoś mnie za to dojedzie. Filmowa czy serialowa ekranizacja? No i znowu, to bardzo zależy. Ostatnio oglądałam Przewodnik po zbrodni według grzecznej dziewczynki w formie serialu i nie podobał mi się. Filmy Harry'ego Pottera uwielbiam, ma być serial na HBO, czekam i zobaczymy, jak to wyjdzie. Mówiąc szczerze, to zależy akurat od książki, czy film, czy serial po prostu. Jak wiele wątków jest w tej książce, czy da się coś tam skrócić, coś ominąć, bo jest mniej jakby potrzebne dla fabuły. Tutaj nie mogę wybrać. Albo przez to, że Harry Potter jest filmem, no to wybieram po prostu filmowe ekranizacje. Przez Harry'ego Pottera, no zawsze w moim serduszku. Czytanie z muzyką czy bez muzyki w tle? Definitywnie z muzyką, ja bardzo rzadko czytam bez muzyki, chyba że ostatnio byliśmy na wakacjach i tam moją muzyką była natura, ptaszki, wiatr jak wiał i te liście na tym wietrze. To była taka prawdziwa i fajna muzyka. To było fajne, naprawdę, to wam mega, mega mogę polecić. Fikcja czy literatura faktu? Zarówno lubię zatracić się w fikcji i być w innym świecie, zapomnieć o tym, co spotyka mnie na co dzień złego bądź dobrego w życiu. Ale czasami literatura faktu też sprowadza mnie na ziemię i pokazuje, że ten świat nie jest aż taki zły. Definitywnie wolę fikcję, ten świat jest jakoś taki bardziej magiczny. To dosłownie w przenośni, czajcie, bo fikcja, magia i tak dalej. <laughs> Dobre, nie? Już to mi wyszło. Szczęśliwe czy smutne zakończenia? Ze smutnymi zakończeniami spotkałam się tylko w jednej książce chyba. Dwoma. W dwóch książkach, no. W dwóch książkach, niech tak będzie, w dwóch. Natomiast ze szczęśliwymi jakby cały czas się gdzieś tam spotykam. Te smutne uczą mnie zupełnie czegoś innego, że nie każda historia kończy się dobrze i każdy z nas coś innego wyjmie z tych historii, które nam się gdzieś tam przytrafiły i tak dalej. Natomiast te szczęśliwe napełniają mnie taką nadzieją. Nadzieją, że moje historie też się po prostu dobrze, dobrze skończą. I myślę, że ta nadzieja jest tak silna, że szczęśliwe zakończenia w tym wypadku po prostu wygrywają. Książki z elementami fantastycznymi czy bez elementów fantastycznych? Głupie pytanie. Oczywiście, że z elementami fantastycznymi. Ja uwielbiam takie książki, mogę je czytać non stop. Trzymanie się jednego gatunku czy sięganie po różne gatunki? Definitywnie po różne gatunki. Ja chcę poszerzać swoje horyzonty czytelnicze i chcę zobaczyć, które książki gdzieś tam bardziej mi pasują, a które mniej. Zostało mi do odhaczenia jakaś biografia i reportaż. Nie wiem, czy coś jeszcze. Pewnie milion innych gatunków się by znalazło, ale na razie na pewno jakiś reportaż chciałabym przeczytać. Jak jakiś polecacie, to dajcie znać. Taki na początek, dla kogoś, kto zaczyna z reportażami. Najpierw książka czy ekranizacja? Bo z Harrym Potterem miałam przykrą przygodę, gdzie najpierw była ekranizacja niestety, a potem książka, ale z drugiej strony nie żałuję. Jakby książka była fantastyczna i mi uświadomiła, jak bardzo dużo filmy nam zabierają tej przyjemności z tych książek. Dlatego uważam, że definitywnie najpierw książka, potem film. Tak samo było z Przewodnikiem po zbrodni. Przeczytałam najpierw książkę, potem obejrzałam serial i dowiedziałam się, że no dużo, bardzo dużo pozmieniali i to mi się nie podoba. Moi kochani, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Będę Wam bardzo, bardzo, bardzo wdzięczna, ponieważ ponad 80% osób, które oglądają moje filmy, nie subskrybuje mojego kanału. Także kochani, zmieńcie to co, zostawcie tego suba, patrzcie, ile tutaj macie pracy, energii i tak dalej, żeby takie fajne filmy dla Was tworzyć, także zostawcie tego suba, będzie mi mega miło. Like też mile widziany i dajcie znać w komentarzu, jak odcinek Wam się spodobał, czy chcecie drugą część takiego filmu. Dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się już niebawem o 17:30 na moim kanale, także do zobaczenia.